Dziękuję stronie Hodowcy Drobiu. Dzisiaj kolejny odcinek już. Są już belki poustawiane do szabo na razie tylko i do silek. Możecie słuchać wiatr, ale musimy wam to nagrać.
A to później będziemy kiedy na, na środku będziemy stawiać.
To jest druga. Tu mamy trzecią. Jak wam przyjdziemy, pokażemy tylko. Yy, wbite są, yy, w ziemię były wbite, są przytrzymywane pod ziemią kamieniami i ziemią zapchane. Tam takie, nie wiem, takie bardziej cegły tam kładliśmy. Tam yy, z wujem robiliśmy. Yy, no. Też dziękujemy wszystkim, którzy nam, jak oglądacie to, że za to, że nam pomogliście robić kurnik tu, ogrodzenie. Dziękujemy wszystkim. No, są wszystkie poustawiane. W kurniku na razie nic się nie pozmieniało, ale niedługo będzie wyjście. Będzie wyjście niedługo. Znaczy takie te drabinki do wyjścia. I grzędy do szabo i grzęda do... Nie grzęda, tylko takie mini, tak, nie wiem jak to nazwać, takie legowisko czy coś takiego do silek.
Dzisiaj te gałęzie będziemy wynosić i tam te od winogron liście obcinać, żeby już tam nic nie było.
No, to za...
Tylko zostaną te drzewka i ten agrest i to ten krzak jest. Tylko ta choinka nie wiadomo, czy się nie przewali niedługo, jak taki wiatr będzie większy. Bo widać, jak można pokazać, jak ona <laughs> wisi.
To jest prosta, to taka skrzywiona już jest.
Tak, niedługo będzie siatka i będziemy później tą małą jeszcze odgradzać.
Ta, ta większa będzie tu, wiadomo, żeby ten ogrodzić. To ma takie... Niektóre są takie metr pięćdziesiąt, można tak, może metr pięćdziesiąt pięć. Niektóre są trochę niższe, trochę wyższe, to zależy, bo te kołki też nie były równe. No ja mam metr pięćdziesiąt osiem, to one tak, no tak <laughs> trochę trzeba. Jestem wyższy od nich, tak może z trzy centymetry.
A też będziemy kiedyś tam stawiać na środek, nie belki już, tylko jakieś tam rury, coś takiego. Takie belki, ale inne chyba. Bo teraz żeby były wyniosek jeszcze starczyło.
No trochę od nich wyższy jestem. One tak mają z metr, nie wiem, pięćdziesiąt pięć, coś takiego. O, ta co tu jest, to jestem od niej niższy, to no z metr sześćdziesiąt pięć może. Więc one są tak różnej wielkości, ale nie są niższe niż metr pięćdziesiąt, nie?
Jak będzie padać, to będziemy musieli robić tam, kopać ziemią.
Więc no się
Trochę więcej ziemi będzie. Bo później się będzie.
porzeczek trochę sobie zjem. <laughs> No. To wam chcieliśmy pokazać, bo nie mieliśmy na dzisiaj odcinka. Hmm. Czy to?
Nie.
Więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.